1-0. I zagrywa z numerem 9 Shunsuke Inoue.
Ekostrefa, no to znaczy, że chyba się zna na ekologii.
No bo nie wszyscy mają, prawda?
A tu jest dąb, który do pasa był zakopany w śmieciach. Już prawie go odkryliśmy, ale jest resztka dla pana wójta. Jesteśmy na działce w Przywidzu, którą kupiłam 5 lat temu jako działkę dziewiczą z przepięknym starodrzewiem. Okazało się, że na działce jest około 5000 metrów sześciennych odpadów ukrytych. Wójt, żeby było ciekawiej, dostałam decyzję, że mam wywieźć na własny koszt te odpady. Złożyłam oczywiście odwołanie do Samorządowego Kolegium Odwoławczego i niedawno otrzymaliśmy odpowiedź. W całości decyzja wójta została odrzucona. Wytknięto wójtowi, że nie zrobił nic, nawet nie dołożył żadnych starań, nawet nie przeanalizował dokumentów, które ja wniosłam do sprawy. Wójt miał za zadanie na podstawie dokumentów ochrony, programu ochrony środowiska dla gminy, miał zbadać ilość tych osadów, miał uzyskać decyzję na wywózkę i wywieźć te odpady. Wówczas dopiero mógłby sprzedać taką działkę. Zrobił odwrotnie. Zataił, przygotował operat szacunkowy, w którym napisano, że jest pięknie, że działka nie ma żadnych wad. To samo powtórzył w akcie sprzedaży i sprzedał tą działkę. Ja w zeszłym roku rozpoczęłam budowę, no i odkryliśmy koszmarne składowisko odpadów. I tak jak powiedziałam, właśnie jesteśmy na etapie odrzucenia tej decyzji przez Samorządowe Kolegium Odwoławcze. Wójt nadal się ociąga, w tej chwili przez miesiąc nic nie zrobił. Niedawno dostaliśmy zaproszenie do udziału w przesłuchaniu urzędników z byłej kadencji, czyli w zasadzie wygląda na to, że wójt szuka winnych. Przynieśliśmy łopaty ze sobą, to są takie same łopaty, jedną z takich wójt dostał na ostatniej sesji, jako symbol no, dobrej woli współpracy wciąż. No, skończyło się tym, że niestety nic przez kilka miesięcy wójt nie zrobił. Także dzisiaj mamy znowu te łopaty, żeby pokazać, że ciągle ilość tych łopat wzrasta, prawda? I czas najwyższy, żeby wójt zabrał się do roboty. Dostanie więcej tych łopat od nas, jeżeli trzeba będzie.